No witam, witam. Mam tutaj te moje pomidory. Powiem Wam, średnio jestem w tym roku zadowolona z pomidorów. Miejmy nadzieję, <laughs> że one po przesadzeniu odżyją. Ja ich celowo nie podlewałam. Będę ich dzisiaj pikować. Już widać albo niedobory, albo po prostu brak składników pokarmowych. I tak, to jest pierwsza ta doniczka. Mam trzy w sumie takie i jakieś takie dodatkowe. I tak, tutaj już sobie przygotowałam ziemię. No jest trochę. Po cztery niby doniczki z każdej odmiany. No i tak pewnie to dla mnie będzie za dużo. Wzięłam sobie w ten sposób, pooznaczałam tym moim nimbotem naklejki. I tym, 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 tym będziemy sobie robić dziury aż do samego spodu, nie? I będę je bardzo głęboko sadzić. Praktycznie po te. Tutaj. Większość już liścienie pogubiła. Jak widać, o, na przykład tutaj widać, że to już uschły liścienie. One są wybujałe, ale ja je będę sadziła prawie po same tutaj listki. Ja się zabieram za robotę i potem Wam po przesadzeniu pokażę. Zobaczę, czy ja dzisiaj wszystkie trzy dam radę zrobić. Niektórych odmian tutaj nie będzie, także na pewno jakieś doniczki odpadną. Czy będzie po cztery? Tutaj na przykład widzę, będzie trzy sadzonki. Nie podlewałam ich, żeby mi dobrze było wyciągać te korzonki. Tutaj mam numerkami oznaczone od jedynki, ale tutaj już mam, widzicie, fajnie tak sobie napisy porobiłam. No i jeszcze pewnie trzeba będzie mm, część ziemi. Takie sobie doniczki na Allegro zakupiłam, już nie pamiętam jaka cena. Jak nie zapomnę, to Wam gdzieś napiszę. sto sztuk takie produkcyjne. One mają po pięćset mililitrów. Także na pomidorki. Oczywiście wcześniej podlałam ziemię, oczywiście po posadzeniu również pomidory podleję. To zabieram się za sadzenie. One na razie będą do wieczora tutaj stały koło szklarni. Nie chcę ich do szklarni dawać, żeby one mi nie padły, bo jest strasznie gorąco. Dopiero na noc je pozanoszę. No i już Wam pokazuję, jak się prezentuje moje wojsko pomidorowe. Pomidorów przesadziłam dwie paletki. One wiadomo na razie trochę chlapły. Jeszcze mi jedna została do przesadzenia, to nie wiem, czy na dzisiaj, czy na jutro. Ja je na razie tak zostawiam i na noc je dopiero posprzątam. A to tam nadwyżki co zostały, to też sobie tutaj je jeszcze wy Wsadziłam, minie dzień, dwa, one wszystkie wstaną. One są małe u mnie. Mówiłam, że nie jestem za bardzo w tym roku aż zadowolona, ale mam nadzieję chociaż, że połowa się mi z nich przyjmie, bo jest praktycznie po cztery sztuki z każdej odmiany. One sobie na razie tutaj stoją na takiej desce, żeby ich na razie nie wnosić do gorącej szklarni. W tym roku postanowiłam, że jednak chyba inspektu na razie nie będę wyciągać. Będą rośliny w szklarni, żeby się po prostu nie przegrzały. I gdzieś tak dziewiętnasta, koło wpół do dwudziestej ja je wszystkie będę po prostu wnosić. No zobaczcie, one na razie tak wyglądają. Wiadomo, że po przesadzeniu roślina się osłabia, klapła, ale one za dwa dni wszystkie będą, te co się mają przyjąć, to będą już stały sztywno. Po same uszy wsadzone, bo one były wyciągnięte. Takie prace na dzisiaj już prawie po piętnastej. Trzeba się zwijać, jakiś obiad przygotować, jak to się mówi. Nudna to <laughs> robota była, ale zrobiona. Także tak to wygląda.